Witajcie. Jak wiecie, przez święta mnie nie było. Sami widzicie aktywność na kanale. Aktywność na Facebooku była większa, bo dodałem dwa albo jeden post. Także teraz pewnie dużo rzeczy się zmieni. Creepypasty zaczęły się ludziom nudzić. To jest prawda, zauważyłem to po wyświetleniach na innych kanałach z creepypastami. Będą creepypasty, ale będą one dodawane dużo, dużo rzadziej niż wcześniej. Wiem, poległem trochę, jeśli chodzi o czas, jaki dodaję te pasty, wymiary czasu, jakie dodaję. Czyli tam dodam, 2 tygodnie później dodam kolejną. Wiem, trochę się z tym, jakby to powiedzieć, zaniedbałem. Dlatego, że ciągle myślę o jednym. Że trzeba zmienić trochę formę tego kanału. Czas to zmienić. I owszem, postaram się zrobić to dużo lepiej niż wcześniej. Pasty będą, ale czeka na was coś nowego.